Hejka, Ada!
Hejka!
Hejka, Mon! <laughs>
Ciężko!
Chuj, ale jest ładnie.
Ciężko się wchodzi. No.
Zajebiście. Musimy wchodzić.
Fantastycznie bym powiedziała.
Fantastycznie.
Nie ma to jak na kacu iść na wschód.
Ej, ja pierdolę, tam jest ładnie.
Bo tam są stoki.
Ej, jakie mrów!
Ale musimy przejść przecież. Uff, musimy się stąd wydostać.
Kurwa, i weź tam potem znieść tam.
Jezu.
Ja pierdolę.
Ja już nie mogę. <laughs> Ja się tak zmęczyłam.
Ej, może jabłuszka.
Masz.
Ej, to jest lód.
Nagraj mnie. Hejka.
Cześć, Klo.
Uważajcie, bo tam gdzieś wódka leży.
Cześć, Adam.
O kurwa. Idziemy.
Idziemy. Mon, chodź tu. Ej, tu jest lód.
O, tak powoli. Ej, dobra.
Jezu.
Kurwa.
Kurwa, chuj.
Kurwa.
Chuj, kurwa.
O, wódka.
Ojej.
Musia.
Klo, trzymaj, bo ja już nie daję rady wchodzić. Pa!